To, aby czuć wsparcie, aby edukować się regularnie, aby czuć motywację do działania i do rozwoju swojej marki, swojej firmy i swojej pasji.
Szukałam przedsiębiorców takich jak ja, którzy chcą się rozwijać i wspólnie rozwiążą swoje problemy.
Znam Agatę z social mediów i wiem, że jak coś robi, to robi to dobrze. I tym razem też nie zawiodłam się. Jestem w klubie od samego początku.
Szukałam inspiracji do rozpoczęcia działań na Insta.
W moim całym biznesie czułam się samotna. Szukałam miejsca, gdzie znajdę koleżanki i kolegów z tymi samymi problemami i wyzwaniami, a przede wszystkim szukałam osób, które stawiają na rozwój.
Jakiś czas temu Agata miała bardzo potężny projekt z wideokonferencjami online i to mnie bardzo zachęciło do tego, aby do tego klubu dołączyć, e, sprawdzić, e, jak to wygląda i faktycznie jest bardzo dużo rzeczy, które mogę stamtąd wyciągnąć i wprowadzić do mojego biznesu. Przede wszystkim e, pomoc w prowadzeniu social mediach i to jest bardzo ważne w dzisiejszych czasach, e, aby się na tym Instagramie pojawić e, bardzo szeroko.